Cześć, tu Seba z MotoGP. Krótkie omówienie Ducata Evo tysiąc sto, którego stroiliśmy i robiliśmy serwis. Na początku zaczęliśmy od luzów zaworowych. Tutaj są płytki zaworowe górna, dolna. W Ducati jest tak, że jedna podnosi zawór, druga opuszcza. Tu widać drucik, który trzyma dolną płytkę zaworową. Jeden większy, drugi mniejszy. Ten, ten był łamany w środku, drugi kawałek mniejszy też był. Zamienili, kupiliśmy nowe płytki, żeby było tak jak powinno. Później wymieniliśmy paski, urządzenie Teksy do sprawdzania napięcia pasków, oryginalne. W Ducati prawdopodobnie też tego używają. Po, po całym serwisie zrobiliśmy jeszcze synchronizację przepustnic i wrzuciliśmy motocykl na hamownię. Tutaj mamy trzy mapy. Ta najniższa to jest mapa oryginalna, tutaj jest mapa sportowa Ducati Termigoni i tutaj jest mapa, która została przez nas e, zrobiona. Jak widać, e, oryginalna najniższa moc Termigoni w środku. Udało nam się ją trochę poprawić. E, różnica pomiędzy oryginałem a naszą mapą jest pięć koni. Praktycznie cały tutaj zakres e, jest pięć koni różnicy. Jak widać w Termigoni gdzieniegdzie już ta różnica nie jest dużo większa niż oryginał. Tutaj góra jest koło czterech koni. Nam się udało y, uzyskać. W Termigoni jest y, niewiele więcej niż seria, także po prostu tamta mapa akurat nie pasowała do, dokładnie do tych wydechów i do tych zmian, które były przeprowadzone w tym motocyklu, bo nie były tutaj oryginalne wydechy od Ducati Performance, tylko wydechy były z Parka i trzeba było inaczej te składy mieszanki ustalić. Zaraz pokażę, skąd się biorą te różnice w mapie. Tutaj mamy A F R, jaki jest po założeniu tych sportowych wydechów. Tutaj mamy, na dole mamy obroty, a tutaj A F R w danych obrotach jaki jest. Widać, że w tych niskich obrotach do średnich jest dosyć wysoki A F R i stąd jest ten spadek mocy, to znaczy nie spadek, oryginalna po prostu ma niższą moc. My daliśmy więcej paliwa i obniżyliśmy A F R do około trzynastu i stąd był taki wzrost mocy. Termigoni też dał trochę, trochę paliwa, ale nie dał go wystarczająco dużo, żeby uzyskać wyższą moc. Widać to tutaj w mapach paliwa. Tutaj sześć procent. Oni zaczynają już dawać paliwo od trzech tysięcy dwieście.
I później już duży wzrost jest przy trzy pięćset, gdzie tam wzrasta już o około dwóch koni, to jest te sześć procent i tutaj widać cały ten obszar, jest bardzo dużo dodane paliwa. Wiąże się to z tym, że motocykl nie ma egzapa i prawdopodobnie to jest skompensowane tym, tym paliwem, ale jest go niewystarczająco dużo, żeby ta moc wzrosła jeszcze więcej. My daliśmy więcej. Tutaj na dole różnica jest około, tutaj widać dziewięć osiem procent dodane, ale w tym akurat zakresie tego paliwa było za dużo. My odjęliśmy tego paliwa i związało to się, że już zyskaliśmy większą moc nawet w wyższych obrotach. Także nie zawsze dużo więcej paliwa daje wyższą moc. Trzeba sprawdzać A F R jaki jest i na podstawie tego aktualizować mapę. W tym motocyklu, jaki wprowadził właściciel, to usunął egzapa i założył sportowy wydech Sparka. My wyprogramowaliśmy błąd egzapa z modułu, usunęliśmy sondy lambda, żeby nam nie przeszkadzały optymalizować paliwa w takim zakresie, jakim chcemy. Błędy zostały też usunięte z modułu, także nic nie świeci, wszystko jest jak w oryginale, moc wyższa, teraz można jeździć. Zmiany robiliśmy głównie z powodu, żeby silnik chodził na bezpiecznej mieszance, na bezpiecznym A F R-ze. Wiadomo, że dobry A F R wpływa na to, że silnik się nie grzeje, zawory się nie wypalają, bo jak brakuje paliwa, no to może skutkować to wypalaniem zaworów. Generalnie cały tuning miał polegać na bezpiecznym wystrojeniu do ustawienia optymalnego składu paliwa. Zapłonów nie ruszaliśmy, żeby nie wyżyłowywać tego silnika. Dostaliśmy informację po jeździe klienta, mówi, że motocykl jest, już nie skacze, to był problem jego, na niskich obrotach szarpał, źle się jeździło w mieście szczególnie, teraz jest bardziej dynamiczny. Właściciel porównał to nawet do tego, że tak jakby jeździć z pasażerem albo bez, że teraz dużo fajniej się jeździ i motocykl podobno łatwiej sam idzie na koło, nawet jak się da mało gazu. Także właściciel jest zadowolony, my też, także warto optymalizować mapy paliwa.